Każdego dnia podejmujesz dziesiątki takich decyzji. Jedna butelka, ogryzek, mały papierek. Znaczenie każdego z tych śmieci jest tak małe, że pewnie nie poświęcasz nawet ani sekundy na to, by się nimi przejąć. Tymczasem w ciągu minionego roku w Twoim koszu wylądowało jakieś trzysta piętnaście kilogramów śmieci. Nazbierało się. W Polsce w dwa tysiące szesnastym roku zebrano niemal dwanaście milionów ton odpadów komunalnych, ale zaledwie trzydzieści dwa procent z nich zebranych zostało w sposób selektywny, czyli z podziałem na różne frakcje. Spora część z nas wychodzi z założenia, że sposób, w jaki gospodarujemy odpadami w domu, nie ma większego znaczenia, ale liczby są tutaj nieubłagane. Spośród odpadów zmieszanych aż trzydzieści sześć procent trafia na składowiska, na których zalega przez wiele miesięcy i lat. Jak w takim razie sortować jak profesjonalista? Dlaczego do pojemnika na papier nie można wyrzucać wszystkich papierowych talerzyków? Czy karton po mleku to karton czy plastik? Gdzie wrzucić chusteczki higieniczne, a gdzie rozbity kubek? O tym wszystkim dzisiaj rozmawiamy. Zanim zacznę, wyjaśnienie. W Polsce wdrażany jest obecnie tak zwany jednolity system segregacji odpadów. Zgodnie z nim odpady sortowane są na cztery główne frakcje: szkło, papier, metale i tworzywa sztuczne oraz bioodpady. System ten jest już obecny prawie w całej Polsce, dlatego też w tym odcinku odnoszę się do niego. Dla większości z nas śmieci magicznie znikają z pola widzenia i ze świadomości w momencie, w którym śmieciarka zgarnia je i odjeżdża w siną dal. Tymczasem cała zabawa zaczyna się dopiero w tym momencie. Szkło z zielonych pojemników jest oczyszczane, sortowane na kolory i kruszone na drobne kawałki, które potem przetapiane są i wykorzystywane do produkcji szeregu rzeczy. Nie tylko szklanych opakowań, ale też na przykład wełny szklanej czy szkieł okularów. Zebrana w niebieskich pojemnikach makulatura jest oczyszczana. Uzyskana masa, wypłukana i rozprasowana, może ponownie służyć jako papier. Znajdziesz go w zeszytach, w kopertach, w filtrach do kawy, kloszach czy wytłoczkach do jaj. Pojemnik żółty mieści dwie frakcje: metale i tworzywa sztuczne. Te pierwsze odsiewane są od drugich między innymi dzięki magnetycznym separatorom. Obydwie frakcje są czyszczone, rozdrabniane i przetapiane. Z metali powstaną puszki czy folia aluminiowa. Z plastiku wykładziny, ramy okienne, meble, zabawki czy ekrany pochłaniające dźwięk. Frakcja bioodpadów jest na przykład kompostowana i przetwarzana na nawóz wykorzystywany w rolnictwie. Worki z odpadami zmieszanymi przeszukiwane są, aby wysortować z nich te elementy, które nadają się do odzysku. Jest to jednak proces mało efektywny. Nawet jeśli w worku takim znajdą się odpady nadające się do recyklingu, to często będą one zanieczyszczone, na przykład tłuszczem, a to czyni je bezużytecznymi. Właśnie dlatego segregowanie odpadów jest tak ważne. Ale prawdopodobnie, nawet jeśli sortujesz śmieci, to jest kilka rzeczy, które możesz robić źle. Przykład? Do recyklingu nie nadają się ręczniki papierowe, serwetki ani chusteczki higieniczne. Włókna, które je tworzą, są zbyt krótkie, by nadawały się do ponownego wykorzystania. Dodatkowo są to też materiały, które wyrzucamy brudne. Tymczasem papier, jeśli ma być odzyskany, to musi być czysty i zabezpieczony chociażby przed pleśnieniem.
Z tego względu papierowe talerzyki z resztkami jedzenia czy tłuszczu nie będą się nadawać do recyklingu. Lepszym rozwiązaniem będzie ich kompostowanie. Papier lakierowany czy powleczony folią także odpada. Rozdzielenie tych dwóch materiałów jest trudne i mało opłacalne, dlatego też większość kubków na kawę nie nadaje się do odzysku. A propos kubków. <laughs> Stłuczonych filiżanek, kubków albo donic nie można wyrzucać do zielonego kosza. Elementy ceramiczne i porcelanowe są w procesie odzysku szkła zanieczyszczeniem. Podobnie jest z lustrami, starymi szybami czy okularami. Ogólna zasada jest też taka, że wszystkie pojemniki oddawane do recyklingu muszą być opróżnione, ale nie trzeba ich pucować na błysk. Szklane, metalowe i plastikowe odpady będą i tak płukane, a ich przemysłowe czyszczenie zużyje wielokrotnie mniej wody niż mycie w domu. Ze zniczy zeskrobujemy dlatego wosk, a z kartonów wylewamy sok i mleko, ale nie musimy czyścić ich na błysk. Kartony po napojach, mimo że ich nazwa kojarzy się z papierem, są elementami wielomateriałowymi i muszą w związku z tym wylądować w żółtym, a nie w niebieskim pojemniku. Wszystko, co tylko się da, zgniatamy. Dzięki temu śmieciarki nie będą przewozić powietrza. A a propos śmieciarek. Na pewno słyszeliście argument pod tytułem po co segregować, skoro śmieciarka i tak wszystkie odpady wymiesza ze sobą. <clears throat> Tak się nie dzieje. Śmieciarki mają przegrodę na poszczególne frakcje, których po prostu nie widać z zewnątrz. Ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach pozwala też nałożyć karę, nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych, na przedsiębiorcę, który miesza ze sobą różne frakcje odpadów. Jeśli masz podejrzenie, że tak się dzieje, to warto zgłosić taką obawę do gminy. Tak jak sortowanie i recykling są świetnymi praktykami, tak warto pamiętać, że jeszcze bardziej istotne jest ograniczenie ilości generowanych przez nas odpadów w ogóle. Recykling rozwiązuje masę problemów, ale nie wszystkie. Świetnym przykładem jest tutaj plastik. Z każdym kolejnym cyklem odzysku traci on swoje właściwości i dlatego zazwyczaj jest wykorzystywany do produkcji przedmiotów o niższej wartości niż ta, z których pochodzi. W Polsce tylko około trzydzieści pięć procent wszystkich zebranych opakowań z plastiku jest poddawane recyklingowi, dlatego że nieraz jest to proces trudny technologicznie i czasem mało opłacalny. Jeśli już masz plastikowy śmieć, to koniecznie wyrzuć go do właściwego kontenera, ale może też zastanów się, czy jest jakiś sposób, by ten śmieć w ogóle nie trafił w twoje ręce. Myślenie o śmieciach jako o czymś zbędnym i bezwartościowym jest melodią przeszłości. Ogromna część odpadów może się stać cennym surowcem. Przetworzenie tony aluminium pozwala zaoszczędzić siedemset kilogramów ropy naftowej. W jednym kartonie po mleku kryje się tyle energii, ile pozwoliłoby zasilić czterdziestowatową żarówkę przez półtorej godziny. Każde pięćdziesiąt dziewięć kilogramów makulatury to jedno zaoszczędzone drzewo. Wybór, czy dany przedmiot stanie się problemem, czy wartościowym surowcem, należy tylko do Ciebie. Okej, na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzisiejszy film jest elementem kampanii edukacyjnej Piątka za segregację, którą zorganizowało Ministerstwo Środowiska. Pod filmem zostawiam dla Was wszystkie niezbędne linki z materiałami edukacyjnymi i instruktażowymi. Jeśli chcecie segregować jak profesjonaliści, to zajrzyjcie do nich. Natomiast jeśli macie ochotę coraz lepiej orientować się w świecie nauki, to subskrybujcie ten kanał. I widzimy się nie wiem kiedy. Buzi!